Witam Was serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj lecimy sobie z takim nieco odmiennym filmikiem, w którym pokażę Wam moje top pięć petard na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Akurat przysłużę się stronką piropolska kropka p l. Oczywiście wiele z tych petard możecie dostać na innych stronkach i będą one również tak samo dobre, ale akurat tutaj wszystkie praktycznie moje topki były od razu pod ręką, także możemy przejść do pierwszej pozycji, którą, którą będą petardy X P tysiąc trzynaście, które miałem przyjemność nie ostatnio testować i są to petardy naprawdę świetne. Ogólnie to jeszcze zanim przejdziemy do dokładniejszego opisu i zalet różnych tych petard, które będę Wam tutaj prezentował, to pod koniec filmiku również będzie szybciutka, króciutka część z petardami, które są bardzo nieopłacalne i zdecydowanie nie warto ich kupować. I ogólnie od razu mówię, że to jest filmik typowo skierowany dla osób, które dopiero zaczynają z pirotechniką, za bardzo się nie, po prostu nie ogarniają jeszcze w tym całym temacie, co jest warte nawet po wyglądzie, co może być dobre, jakie produkty, jakich importerów i w ogóle, więc myślę, że tutaj dla doświadczonych fanat-, fanatyków pirotechniki raczej nie będzie nic, y, wybitnie przydatnego, no ale to też jest oczywiście kwestia gustu, może być jakiś produkt, którego wcześniej nie znaliście. Chociaż przechodząc już do tego klasyku, to ciężko go nie znać, jak się chociaż troszkę dłużej już w tematyce pirotechnicznej siedzi. trzy grama prochunek na sztukę, czyli sześćdziesiąt gramów na, na paczkę, dwadzieścia sztuk. I są to petardy naprawdę fajnej jakości. Nigdy nie miałem z nimi problemu, żeby wybuchały w wodzie, czy po rzuceniu z dużej odległości o twarde podłoże. Ogólnie jedynym minusikiem, jaki można się do tych petard doczepić, jest fakt, że czasami niektóre sztuki wybuchają nieco słabiej niż pozostałe, ale to jest naprawdę mała różnica, ledwo wyczuwalna i zdecydowana większość petard wybucha porządnie, mocno, tak jakbyśmy oczekiwa-, oczekiwali od trzech gramowych petard. I ogromnym plusem, zaletą jest tutaj bardzo niska cena, bo za dziewięć pięćdziesiąt mamy dwadzieścia potężnych petard. O, tu nawet po komentarzach możecie zobaczyć, że ludzie są nimi zachwyceni, ja tak samo podczas naszych testów. Y, Kolejnym produktem, y, to już w sumie może być retro wspominka troszkę, bo wkrótce tych produktów już w ogóle nie dostaniemy, ponieważ są to petardy od Dextrina. Oczywiście tu jest Nitrate dwa, ale chodzi też o Signalosy trzy zero. E, świetne petardy, y, najtańsze chyba petardy, jak wychodzi ilość cena za sztukę, które mają tytan, siedemnaście osiemdziesiąt za paczkę dwudziestu petard, y, z nekiem, ojejku, aż neku zapomniałem, też trzy gramy, tak samo jak X P tysiąc trzynaście, ale zdecydowanie wydaje mi się, że te petardy są troszkę mocniejsze i dodatkowo mają prześwietny tytan i prześwietną flarę, czego niestety nasze osiem pięć dziewięć Super Crackery nie miały. Także jak ktoś szuka jeszcze jakichś dodatkowych efektów, to zdecydowanie je polecam. Tym bardziej, że wkrótce najprawdopodobniej tych petard już nigdzie nie dostaniemy i dwa tysiące dziewiętnasty jest ostatnim rokiem, kiedy możemy się nimi nacieszyć. I oczywiście nie mogło zabrak-, zabraknąć tu klasyka, a w sumie chodzi tu nie o te konkretnie jedne petardy, tylko całą serię Explosive. I nadal w sumie uważam i podtrzymuję, że to jest najlepsza seria chyba na rynku pirotechnicznym petard, gdzie bardzo fajnie jest po prostu jakość, moc do ceny, bo za trzy dwa złote mamy paczkę dwudziestu naprawdę całkiem przyzwoicie mocnych petard, gdzie czuć, że te petardki mają, e, pół grama neku na sztukę i naprawdę dają sobie radę. Tak samo polecam bardzo Explosive dwójki, są minimalnie słabsze od Explosive trójek i Explosive jedynki są znacznie słabsze, znaczy nie znacznie, ale trochę słabsze od tych obydwu, ale jest ich za to czterdzieści sztuk w paczce i zazwyczaj są troszkę tańsze. Także te wszystkie, całą serię Explosive nadal mogę od serduszka polecić. Miałem akurat przyjemność przetestować, y, wersję z dwa tysiące dziewiętnastego roku Explosive trójek i są tak samo dobre jak co roku. Jedynie troszkę tutaj kuleje, kuleje jakość, y, wykonania, bo zdarzały się petardy lekko powyginane, no nie idealne, ale no, w tej cenie też nie oczekujmy nie wiadomo jakich cudów. Także przechodząc do y, przedostatniego produktu, chociaż nie do końca, bo to nie jest tak ścisłe top pięć, no bo jeszcze kilka innych petard przy okazji Wam wspominam, a są to C cztery od Pyromaxa. Y, troszkę swego czasu petardy bardzo niedoceniane, ale ostatnio zauważyłem, że ludzie <laughs> się z nimi troszkę polubili. Bardzo fajna jakość, no może z tą jakością nie przesadzajmy, ale na pewno dobra proporcja ceny do mocy, bo za dziewięć pięćdziesiąt tak samo ile kosztują X P tysiąc trzynaście, może są te petardy odrobinkę mocniejsze, słabsze, ale zdecydowanie mają dłuższy lont i dodatkowo zieloną flarę. No i mają mniejszy, mniejszy nek, ale tak szczerze powiedziawszy, aż takiej ogromnej różnicy w mocy pomiędzy y, X P, X P trzysta dziewięć, C cztery, a superkrakerami nie różnać, nie, nie widać i nie czuć. I przy okazji od razu mogę polecić tutaj C cztery Small, które też według mnie naprawdę tegoroczne i zeszłoroczne naprawdę fajnie dawały sobie radę. Porównywalne, prawie tak dobre jak stare J C zero pięć, byłem w szoku, jak je odpalałem. Także ostatnim, ale nie najgorszym produktem będą emitery T P dwa. Jest to już troszkę wyższa cena niż emitery X P tysiąc trzynaście oraz petardy C cztery od Pyromaxa, ale również jest to produkt zdecydowanie godny uwagi, bo tutaj uwagę przykuwa przede wszystkim świetna jakość wykonania, fajna flara, bardzo duża moc, no i ogólnie cena też jest tylko dwa złote wyższa, więc no jejku, dwa złote, trzy złote wyższa od X P tysiąc trzynaście, i C cztery, więc jak chcemy mieć taką naprawdę fajną jakość, z fajną flarką czerwoną, to zdecydowanie polecam, warto czasami te trzy złote dopłacić. I oczywiście tutaj przy okazji, jak już mówię o całej serii emiterów od Tropika, to akurat jest fajna promocja w sumie właśnie w Piropolsce na emitery Exploder cztery, tylko których teraz nie mogę jakimś cudem zobaczyć, ale zaraz je tutaj znajdę. O, tutaj są. Za trzynaście złotych możecie kupić naprawdę dwanaście przepotężnych petard, które biją wszystkie te tutaj petardy zaprezentowane. Ale oczywiście ja takich najmocniejszych petard tutaj nie pokazywałem, bo jak ktoś zaczyna z pirotechniką, to w sumie raczej ludziom nie zależy, żeby musiało być koniecznie wymaksowane jak tylko najmocniejsze się da. Tylko przede wszystkim, żeby była jakość adekwatna do, adekwatna do ceny, ale jak chcecie coś naprawdę mocnego w świetnej cenie, no to Exploder cztery jest świetnym wyborem. A co do petard, których zdecydowanie nie mogę polecić, no to no to tak, z petard, których zdecydowanie raczej nie polecałbym, to cała nowa seria Tiger Boomów, Dragon Boomów. Są to po prostu niezbyt dobre petardy. Oczywiście, jeżeli trafi się stara wersja, to jak najbardziej polecam, prześwietny produkt, ale te najnowsze niestety są bardzo słabe. Również nie mogę polecić zbytnio żadnych petard poza serią Explosive jeden, dwa, trzy i J zero pięć od Jorge, wszystkie te F P pięć, nowe F P trzy. No może nowe F P trzy jeszcze aż tak tragiczne nie są, ale te wszystkie kartonowe, papierowe petardy typu z początkiem F P od Jorge to też jest straszny syf, czyli F P pięć, F P sześć. I również kolejną rzeczą, której bym zdecydowanie nie polecił, to jest cała seria, tutaj akurat chyba ich nie ma zbyt dużo, od Triplexa, tych dużych petard zapakowanych, e, właśnie, o, dużych petard z małym nekiem, a nie, to akurat są jeszcze chyba w miarę normalne, z dużym nekiem, jak na przykład właśnie te Dark Angelki, albo czekajcie, kurczę, tutaj nie masz tych petard, o które mi konkretnie chodzi, ale myślę, że kojarzycie te petardy typu Bolid, o, na przykład je właśnie, inne tego typu od Triplexa też zdecydowanie swojej ceny nie są zbyt warte, jedyne co to nadrabiają wyglądem. To by było chyba na tyle w tym filmiku. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Napiszcie, czy chcecie jeszcze więcej kiedyś takich filmików, jakie są Wasze ulubione petardy, a my widzimy się już wkrótce w kolejnych materiałach. Cześć i czołem, siemaneczko.